Dzień dobry.
Flaki.
Tak jak zwykle rozpoczniemy od
Flaki.
Kto mieszka w budynku przy londyńskiej ulicy Downing Street pod numerem dziesiątym? Nikt. Który organ powołuje prezesa Narodowego Banku Polskiego?
Flaki.
Sejm. Do kogo porównamy coś bardzo nudnego? Mówimy nudny jak...
Pan z numerem dziesięć.
Komu przypisuje się najdłuższy członek
Beethovenowi.
Goethemu? Którą część ciała nasze babcie chroniły przed mrozem mówką?
Buja.
Dłonie.
No właśnie.
Powiedzenia i przysłowia proszę dokończyć jak trwoga.
Wiem.
Nie płacz.
Będę strzelać.
Jak nazywali się wynalazcy kinematografu? Misie czy tygrysy?
Misie.
Jak piszemy słowo sakwojaż?
Przez C H.
Dwa razy T. Jak nazywa się najdłuższy członek?
Czarny.
Jakim imieniem Odyseusz przedstawił się oślepionemu cyklopowi Polifemowi?
Stewart.
Jakim okrzykiem od piętnastego wieku heroldowie oznajmiali śmierć króla Francji i powołanie jego następcy?
Eee, eee.
Czy pani Dorota, pan Jerzy i pan Mirosław budowali piramidy?
Tak.
Kto wprowadził do astronomii siedem nowych gwiazdozbiorów, a wśród nich wszystkich ludzi prezydenta?
Heweliusz.
Nie. Ja. Powiedzenia i przysłowia proszę dokończyć. Czy ja kup tego kup, czy ja kup tego główna? Tak. Kto obecnie pełni funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich? Misie czy tygrysy?
Misie.
Tak. Kolargol, Paddington i Jogi. W którym państwie minimalny wiek uprawniający do chwytania basi za członek wynosi tylko szesnaście lat?
W Holandii.
W Austrii. Czy cesarz rzymski Hadrian i pan Mirosław byli bliźniakami?
E, tak.
Tak, aczkolwiek nie.
No właśnie.
Powiedzenia i przysłowia proszę dokończyć. Proza życia to przyjaźni kat, pęka cienka nić.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie, ośle. Jak nazywa się potrawa główna z cukrem?
Kogel mogel.
Komu Kolargol urodził dzieci?
Beethovenowi.
Szwajcarskie zegarki Adriatica ufundował sponsor firma Alcor z Nysy.
Bogactwo, skurwysyny!
No to przechodzimy do finałowej rozgrywki. Kto zna odpowiedź, ten się zgłasza.
Nie wiem.
Kto zna odpowiedź, ten się zgłasza. Jak nazywa się dział medycyny zajmujący się hormonami i gruczołami?
Niestety nie wiem.
Zdecydowanie wyprzedził konkurentów. Pan Mirosław, uczeń gimnazjum z Bełchatowa. Za chwilę z rąk pani Sylwii postawimy członek.
Dziękuję bardzo. Teraz właśnie miałem dwa takie momenty, gdzie właśnie był kłopot.
Nie jest pan osamotniony.
Może następnym razem.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.